Serwis masażysta to, tak jak tutaj jest napisane, idea, edukacja i świadomość. Robimy to z pasją, z Marcinem jest to nasza misja. Przede wszystkim chcemy edukować i budzić świadomość ludzi, czym jest masaż, czym jest praca z ciałem, po co to robimy i to są nasze cele nadrzędne.
Pasjonaci, po prostu pasjonaci.
Tak, ja studiuję fizjoterapię. Jestem zainteresowana tematyką masażu, raczej dopiero rozpoczynam, stawiam swoje pierwsze kroki jakby w tym zawodzie, więc jestem ciekawa, jak to wygląda od takiej strony bardziej konferencji i chciałam się po prostu dowiedzieć czegoś nowego.
Jesteśmy po raz pierwszy i nie wiemy, czego się spodziewać. Przyjechałyśmy z ciekawości.
Czy Pani są studentkami?
Tak, piąty rok na U J.
Ze strony internetowej, z Facebooka, z każdej strony byłam bombardowana informacjami na ten temat.
Co Panią zainspirowało, żeby tutaj się pojawić i czego Pani się tutaj spodziewa po tym spotkaniu?
Interesuje mnie to, że tutaj jest łączona fizjoterapia z, z masażystami, że to nie są dwie oddzielne branże, lecz yy, blisko siebie, tak? Bo jedna i druga pracuje z pacjentem, pracuje z ciałem. Ma, yy, rozluźnienie mięśniowo-powięziowe, yy, które tutaj będzie prezentowane, jest taką kwestią, która najbardziej mnie interesuje.
No, ja jestem fanem masażu od wielu lat. Jestem masażystą. U Marcina Banasińskiego robiłem jeden z kursów. No i cały czas obserwuję, co się tu dzieje.
Proszę powiedzieć, jakie znaczenie mają tego typu konferencje właśnie dla profesjonalistów, dla kogoś takiego jak Pan, chociażby kto się zajmuje profesjonalnie masażem?
Nie robimy wszystkich masaży, które istnieją, ale nas interesują. Niektóre z tych masaży, które tu będą pokazywane, są mi może obce, nie zupełnie, ale ich nie robię. I chciałbym je obejrzeć, jak to jest w naturze. Bo to jest coś, co chcę robić, chcę iść na kurs Poświęcony temu, to trzeba mieć zamiłowanie, myślę, do masażu, bo ja jestem masażystą, więc ja sądzę, że przede wszystkim rehabilitanci i masażyści przychodzą na takie, na takie konferencje.
Jestem tu pierwszy raz z serwisu Portal Masażysta. Pierwszy raz jestem z czystej ciekawości, co tu się będzie działo, jak to będzie wyglądało.
Przede wszystkim osoby prowadzące są ciekawe jakby tutaj no, względem informacji, dużo można się dowiedzieć.
Ja mam pytanie, powięź jest naprawdę jeszcze cały czas najmniej poznaną jakby sferą naszego ciała. Myślę, czy dojdziemy kiedyś do takiego momentu, że będziemy o tej powięzi wiedzieć, nie, nie chcę powiedzieć wszystko, dużo?
No, no wiemy coraz więcej. Wiemy coraz więcej o jej biomechanice, wiemy coraz więcej o unerwieniu, o fizjologii. Ale pytanie jest takie, czy jest jakikolwiek układ, o którym wiemy wszystko i o którym nie dowiadujemy się czegoś nowego co jakiś czas.
Mhm.
Aczkolwiek o powięzi teraz dowiadujemy się najwięcej, bo był to obszar zaniedbany, obszar, gdzie nie było badań, więc jest olbrzymie pole do, do działania.
Mhm. Mhm. Jest was w Polsce trzech rolferów, tak? Yy...
Jest, są trzy osoby, które zajmują się rolfingiem jako tą metodą, używając nazwy rolfing, ze, która jest znakiem firmowym.
Uh-huh.
Natomiast integracja strukturalna jako też praca, inaczej, praca wychodząca od doktor Rolf, tak się nazywała ta metoda przed tym, zanim przyjęła się nazwa Rolfing, jest ta nazwa integracja strukturalna używana przez inne szkoły.
Mhm.
Jeżeli popatrzymy w ten sposób, jest siedem osób w Polsce, bo jest, jest przepraszam, kolega po szkole w Pradze, jest trzech terapeutów po szkole Toma Meyersa K M I, no i trzech rolferów.
Mhm. Aha. A... A zastanawiasz się, dlaczego jest tak mało tych osób?
Nie wiem. Kiedyś się nad tym zastanawiałem i myślę, że na pewno wiąże się to z tym, że trzeba gdzieś wyjechać, żeby zrobić ten kurs.
Nie wiesz. Mhm.
Wiąże się to z jakimiś nakładami finansowymi i z tym, że ten kurs zajmuje trochę czasu. Może to jest odpowiedź.
Okej. Dziękuję ci bardzo. Do zobaczenia jutro.
Proszę bardzo.
Jeszcze raz ci dziękuję naprawdę za, za, za twój pokaz. Mm. Co się stało, że w końcu do nas trafiłaś? Co, co zarezonowało tym razem? Może tak, bo na pewno coś... Zastanawiałaś się nad tym?
Tak, oczywiście. Przyznaję, Rafał, że ty mnie zachęciłeś, jak się dowiedziałam, że są też inne metody pracy z ciałem pokazywane, że nie jest to tylko masaż.
Mhm.
I przyznaję, że to mnie jakoś przekonało, że poczułam, że yy, No, że to jest dokładnie tak, to jest Maori, tak? To jest praca z ciałem, praca ze świadomością.
Mhm.
I że teraz jakoś tak stworzyła się taka przestrzeń na to, żebym ja tu mogła zaistnieć i podzielić się tu swoją wiedzą.
Mhm. Jakie były twoje wrażenia podczas dawania tego wykładu, podczas tańca? Jak, jak poczułaś? Czy była energia, było połączenie z grupą?
Właśnie, właśnie chcę powiedzieć, że bardzo dobrze się czułam. Oczywiście e, nie wszystkie, ale wiele osób z publiczności czułam, że naprawdę jest, no, przyjmuje to, co ja mówię.
Mhm. Mhm.
I że naprawdę czułam jakąś taką energię płynącą od nich, połączenie tak przez wzrok, przez serce, naprawdę to się czuło.
Myślisz, że może to być start jakichś przemian u tych ludzi?
Mam nadzieję, że to ich zainspiruje do jakiejś zmiany.
No, <laughs> też mam taką nadzieję. I jeszcze, jeszcze raz bym chciał cię zapytać o to, o to, co pytałem ciebie już przy, przy wykładzie. Co zrobić właśnie, żeby zapoczątkować te przemiany u ludzi, żeby bardziej otwierali umysły, żeby właśnie takie osoby jak fizjoterapeuci bardziej starali się patrzeć na tą stronę psychę, a nie tylko na tą somatyczną stronę.
No przede wszystkim ja staram się ludzi zainspirować do tego, że naprawdę to oni decydują o swoim życiu, że kreują właśnie własną rzeczywistość i że naprawdę mają taką możliwość zmiany, że to od nich zależy, od ich wyborów, od ich intencji, od wiary w siebie, od zaufania.
Mhm. Czy osoba, która boi się wody bądź nie umie pływać, może do, doznać, znaczy może wziąć udział w takiej sesji, jaką pokazywaliście?
E, jak najbardziej. Ja sama jestem osobą, która nie pływa, więc e, to tylko polega na oswojeniu się i na zaufaniu do terapeuty.
A nie ma tak, że może to pogłębić jakoś traumę, czy jeszcze ten lęk, czy jak, jak to wygląda?
Każda sesja jest dostosowana do danej osoby, więc jeżeli wiemy na podstawie przeprowadzonego wywiadu, że ta osoba boi się wody, więc nie rzucamy ją od razu na głęboką wodę, <laughs> tylko staramy się obłaskawić zarówno wodę, jak i, pod, jak i osobę, która odbiera sesję Watsu.
Czyli ten, ja pamiętam, ja miałem taką sesję kiedyś i wiem, że ten wywiad jest bardzo obszerny przed, przed, przed taką sesją.
Tak, bierzemy pod uwagę stan zdrowia, ale również właśnie stosunek do wody.
Mhm.
To jest bardzo ważne. Bardzo często nasi odbiorcy wypowiadają się właśnie, porównują to do stanu nieważkości, do powrotu do łona matki, <laughs> tego typu wypowiedzi. Więc jak najbardziej, bo to jest, tak jak mówiłam na wykładzie, to nie jest tylko rehabilitacja, ale to jest również relaks.
Się głównie mówi, że ból kryje się w stawach czy w dysku.
Or the disc. Yeah, you have arthritis, common diagnosis.
Czy na przykład ktoś cierpi na artretyzm, to jest częsta diagnoza.
When they don't know what else to do, they can't figure it out, they blame it on arthritis.
Jak lekarze nie wiedzą, co zrobić, zazwyczaj mówią, że jest problem z artretyzmem.
Yeah? Arthritis, osteoarthritis, is never the cause of pain.
Proszę mi wierzyć, artretyzm sam w sobie nigdy nie powoduje bólu. Opieram się na swoich rękach, żeby ten dotyk był silniejszy.
Now, the thing with any good session is that you're directing, deep session, you're directing pressure into the tissue,
Jeżeli chodzi o y, główne założenie mojego masażu, to jest takie, że kieruję na to obciążenie głęboko na konkretne tkanki.
and at the same time, you're receiving information, you're sensing what you're touching.
Jednocześnie masując, ja czuję, wiem, co dokładnie masuję, które części.
Now, her back on this right side, I'm sure it's similar on the other side, is tight.
Tutaj czuję wyraźnie, że te plecy są bardzo napięte.
And a hundred percent sure she has this back pain only because she has chronic tension in the soft tissue.
Jestem przekonany stuprocentowo, że ten ból u Kasi występuje właśnie dlatego, że jest to napięcie bardzo duże w tkankach.
In this work, you use very little lubricant, huh? You don't use a lot.
Przy moim masażu nie używamy dużej ilości oliwki.
Są ze mną dziewczyny z, akcja, z portalu Akcja Fizjoterapia, także dziewczyny, które są od tej strony fizjoterapeutycznej. Także my się cieszymy bardzo, że jesteście, mimo że to jest spotkanie z masażem. Jak wam się podoba może na początek?
Podoba nam się bardzo. Jesteśmy pierwszy raz na tym spotkaniu. Cieszymy się, że masażyści się organizują, że są tworzone profesjonalne konferencje, profesjonalni wykładowcy. No i nam się podobała przede wszystkim ta część fizjoterapeutyczna, czyli, czyli rolfing, ćwiczenia Watsu. To było bardzo ciekawe.
Przede wszystkim mamy nadzieję, że przez tego typu eventy też te środowiska masażystów i fizjoterapeutów jednak trochę się połączą, a nie będą zawsze odseparowane, tak jak to na razie jeszcze troszkę jest.
Ukradłaś moje drugie pytanie, bo chciałem właśnie pytać o to, czy zamierzacie e, wspólnie tak naprawdę z nami działać, bo no, my chcemy, dą- chcemy dążyć do tego, żeby jednak, e, żeby była ta współpraca między interdyscyplinarna, a nie...
Mamy się idealnie uzupełniać, a nie sobie przeszkadzać, tak? Więc fajnie by było, gdyby tak się udało.
Okej, no mam nadzieję, że to będzie zalążek właśnie do takiej pracy, także
Oby tak i trzymamy kciuki, żeby kolejne konferencje też.
dziękujemy, że byłyście i mam nadzieję, że będziecie głosić o nas same dobre słowa. Dziękuję bardzo.
Zobaczymy. Dobrze, zanim zaczniemy w ogóle mówić o samym tajskim masażu, musimy powiedzieć o tajskiej tradycyjnej medycynie, która w skład której oprócz masażu tajskiego wchodzi tradycyjna farmakologia, czyli ziołolecznictwo, położnictwo, wywodzące się z buddyzmu praktyki duchowe, zabiegi magiczne, inne, czyli dieta, kręglarstwo. Dlaczego tutaj pojawiło się wywodzące się z buddyzmu praktyki duchowe i zabiegi magiczne? Wiem, że to brzmi troszeczkę egzotycznie, natomiast to jest innymi słowami ujęta psychologia i psychiatria. I jak widzimy, tradycyjna medycyna tajska to nie tylko skupienie się na ciele, ale skupienie się też na tej drugiej stronie osobowości, na drugiej stronie człowieka, czyli na tej, na tej sferze psychicznej. Wywodzące się z buddyzmu, z buddyzmu praktyki duchowe. No, do, można powiedzieć, pięćdziesięciu lat wstecz w Tajlandii świątynie buddyjskie były centrami, gdzie ludzie przychodzili się leczyć, były centrami, gdzie ludzie przychodzili się uczyć. Teraz bym może pokazał kilka takich bardziej zaawansowanych technik, może nie zaawansowanych, ale takich bardziej, bardziej może widowiskowych. Teraz opcjonalnie, jeśli, jeśli moja ta osoba, którą masuję, byłaby większa, mógłbym wykorzystać kolano do masażu tylnej części, tylnej części uda. Może to będzie łatwiej widać po tej stronie, przepraszam.
Ja to oczywiście z racji tylko, żeby, żeby pokaz był po prostu wyraźniejszy, tak przekładam. Natomiast w tajskim masażu, podobnie jak wcześniej właśnie Pan opowiadał, yy, powinno się wykonywać obie strony raz jedną, raz drugą. Nie? Powinno się, żeby, żeby zachować tą równowagę energetyczną, organizmu powinno się wykonywać jedną albo drugą stronę. Jedną i drugą stronę. Ta technika również dla osób starszych, dla, no, dla, naszego, dla człowieka zachodu nie jest, nie jest łatwą techniką do, do zniesienia, prawda? O, dobrze.
Dziękujemy jeszcze raz, dziękujemy bardzo.
Uczestnik, jak, jak wrażenia, jak,
Bardzo dobre wrażenia. Pierwszy raz jestem i jestem zadowolony z tego, tak.
co,
Myślę, że jeszcze raz y, będę w październiku.
co pana zaskoczyło?
Wszystko. <laughs> Znaczy, co zaskoczyło, no. No spodziewałem się, że będzie to bardzo ciekawy program. Spodziewałem się tego, że, że czegoś się nauczę. No i tak, i tak jest. No i myślę, że warto to kontynuować.
Super.
Pani zdaniem są potrzebne?
Tak, jak najbardziej. Pierwszy raz byłam, bardzo mi się podobało. <clears throat> Dużo ciekawych rzeczy nowych się dowiedziałam. Naprawdę bardzo polecam.
No to zapraszamy już teraz na czwartą.
Teraz, teraz już na pewno będę przyjeżdżała. Dziękuję bardzo.
Bardzo mi się podobało, szczególnie ten pierwszy masaż Mauri, tak? Do, nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Bardzo był interesujący. E, I ostatni, oczywiście ostatnia część też. Znaczy nie mówię o nagrodach, tylko mówię o tym masażu tajskim.
A Pani zdaniem są potrzebne takie konferencje?
Oczywiście, jestem tutaj drugi raz, bardzo mi się podobało.
No to zapraszamy już na czwartą edycję.
Dziękuję.
Dziękuję.
Udało się wygrać płytę ośmiogodzinną, także jestem zadowolona. <laughs> Miałam szczęście. Nie no, jestem pod wrażeniem, pod wrażeniem naprawdę było świetnie. Mam już kilka lat masuję, ale jakieś takie nowe spojrzenie na masaż, na pacjenta jako masażysta mam po dzisiejszych nawet takich, powiedzmy, zajawkach, bo to były takie zajawki na temat różnych form masażu, także no, niektóre wzruszyły, zachwyciły, no coś nowego. Także myślę, że gdzieś tam jakieś tam nowe formy można dalej wzbogacać, uczyć się, kształcić, poszukiwać.
Bardzo fajnie, jestem pod dużym wrażeniem, bardzo ciekawe rzeczy można było się dowiedzieć, no takie, o których się nie mówi gdzieś tam w szkole czy w takich zwykłych kursach, więc uważam, że warto było poświęcić te parę godzin i ten wolny dzień, żeby przyjść tutaj i zobaczyć po prostu.
Co zaskoczyło najbardziej?
Duża różnorodność, tak? Masaż tajski i, i takie rzeczy. No ja o nich wcześniej nie słyszałam, tak? Więc dla mnie to wszystko właściwie było taką nowością, więc no siedziałam i słuchałam z zaciekawieniem po prostu tego, co się działo.